Słuchajcie, wpadliśmy do pralni, bo trzeba nasze termiczne rzeczy przeprać, bo mamy tak po dwa komplety, czyli w jeden dzień się bierze, to się ma na następny. No, a tutaj mamy cały sprzęt, więc szybko wszystko ogarniemy, wrzucimy, później sobie po to przyjdziemy i tyle. Taki żetonik kupiliśmy w recepcji za 4 euro i uruchomimy teraz tą suszarę.
To nie wiesz jak, nie?
Weź, daj tego tłumacza.
No.
Udało się, uruchomiliśmy, tylko nigdzie nie pokazał się czas, jaki tutaj to pranie się będzie suszyć. Ale to nic, nie będziemy tu stać i czekać. Przyjdziemy, nie wiem, za pół godziny, może za 40 minut i sprawdzimy.
Hubert złożył vloga dla was kolejnego, więc będzie co oglądać.
30 minut wyszło świetnej zabawy, także mam nadzieję, że wam się spodoba.
<laughs> Okej. Ale coś umęczony jesteś, widzę, gościu.
Ja nie, ale odwróć kamerę to.
<laughs> Nie, ja się dobrze czuję.
Dobrze.
Zobaczymy jutro na stoku, co będzie.
Dobrze. Ja wam zrobię wam taką kompilację z tego wyjazdu, masakra.
Ale nie, uda mnie bolą, naprawdę mnie uda bolą i kurde, i łydki też trochę.
O, truma się odpaliła chyba? Nie, mama wodę włączy.
Tak, odpaliła. Aha, mama wodę, no ale tu też nastawiłem nagrzanie. No i teraz się zastanawiamy, bo chcemy zjeść kolację w ogóle. I zastanawiamy się, co tu zjeść, bo jest tego wszystkiego od cholery jasnej. Jakaś kiełbasa kanapka. A co tak tamten? Gruźlica? No dobra, więc co? Zaczynamy robić kanapeczki. Jakieś. Austriacki chleb.
No i w ogóle coś wam powiem, bo kupowaliśmy to wczoraj. Wczoraj był 28 grudnia, a <laughs> chleb pieczony jeszcze przed świętami. Ja myślałem, że w Austrii to nie ma takich jaj, że ci stary chleb w sklepie sprzedadzą, a jednak widzicie, nawet się tutaj trzeba pilnować.
No, no. No dobra, no to śmigamy kolację w takim razie.
A tata był jeszcze po godzince w suszarce i co, wysuszyło się to?
Tak, wszystko super wysuszone, także mamy czyściutkie rzeczy. Ja podkładałam swoje, to są wasze chłopaki, to wy se weźcie. No.
No to gitara.
Także super. Super.
A jak ci się jeździ po czerwonych trasach?
A ja wam powiem, ja wam jeszcze powiem jeden patent, bo ja sobie wczoraj też wyprałam.
Gdzie mam iść, bo ja nie wiem.
No tu idź, tu idź, popatrz.
I gdzie, w prawo, w lewo?
Wyprałam sobie i zawiesiłam sobie tak, tutaj pod spodem jest.
Aha, a tu jest nawias. Gdzieś.
Tak.
I się ten, i się tu chucha na to.
I wysuszyło mi się tak samo bez problemu. Także niepotrzebnie się wczoraj męczyłam i to robiłam.
Ale dzisiaj więcej mieliśmy, nie?
No.
No dobra.
No, a co?
A co z tymi trasami?
A co z tymi trasami czerwonymi?
Co z tymi trasami czerwonymi? Z trasami <laughs> czerwonymi jest tak, że jak jedziesz wyciągiem, to nie wygląda tak, że ta trasa jest taka stroma tak naprawdę, tylko ci się wydaje, że o fajnie, tak sobie śmigniesz i będzie fajnie.
Tylko prawdę gadaj, tylko prawdę gadaj.
Później jak już jedziesz tą trasą, to w głowie mam tak, po jasną cholerę ja się dałam namówić, żeby tędy jechać, ale później jak już zjadę, to już chętnie idę drugi raz i trzeci raz na przykład na tą samą, bo zawsze najtrudniej to jest poznać tą pierwszą trasę, jak się nią pojedzie, ale prawda jest taka, że te czerwone są lepsze od tych niebieskich. No jest mniej ludzi, lepsze są warunki. No mnie się dobrze jeździ po tych czerwonych, aczkolwiek no to nie jest taki zjazd, wiecie, że tak ośmignę, tylko potrzebuję trochę czasu,
Asia, a tam panowie pytają w komentarzach, jak przekonać żonę do takiego fajnego wypadu, jaki mamy dzisiaj. Co byś powiedziała ich kobietom?
<laughs> żeby chciały jechać na taki wyjazd.
No, no, no.
A ja nie wiem, czy się narażę, czy się nie narażę, jak się wypowiem. To... Nie no, słuchajcie,
Nie no, panowie proszą także.
to ja was zachęcam, bo słuchajcie, są bardzo miłe knajpki, także jakby się wam nie chciało jeździć, to będziecie mieli gdzie spędzić czas.
Można wypić Aperola za 4,5 euro, można jakiś tam Campari wypić za 6,90.
Można. No ja właśnie myślałam, że jak ty już zjechałeś i czekasz na mnie, to jak zjadę, to przyjdziesz do mnie z kieliszkiem czegoś lepszego, a tu się niestety rozczarowałam, nie?
No. No widzicie, no i to jest standard właśnie.
No. No.
I to jest standard.
Także słuchajcie panowie, jeżeli chcecie zaprosić swoje żony na takie wypady, to obiecajcie im ten kieliszek Aperola, a nie tylko mówcie, że można było sobie. <laughs>
Ty, bo się narazisz.
No. <laughs> No nie, no słuchajcie, to są wyzwania, ale później fajnie się wspomina, także nawet jak czasami
Jak się nawet wymienia 4 razy wypożyczalni rzeczy, to i tak jest dobrze.
tak, nawet jak czasami w ciągu dnia się trochę podenerwuje człowiek i powkurza i pomyśli, po co mu na to, to tak naprawdę generalnie z całej wyprawy jest się super zadowolonym i bardzo chętnie się ją powtarza później raz, drugi i trzeci, nie? Także
Czyli jakieś tam umiejętności, wiadomo, minimalne trzeba mieć. Nie jest tak, że pierwszy raz sobie tu wejdziecie i będziecie śmigać po tych trasach, no bo jednak są inne niż te nasze stoki, nie?
no.
Także jak nie umiecie ustać na nartach, to jeszcze musicie poćwiczyć trochę.
No ale są takie miejsca, słuchajcie, gdzie tak naprawdę takie osoby też się mogą nauczyć i widziałam, że tutaj też bardzo dużo szkółek jeździ z instruktorem sobie tam fajnie radzą, nawet takie całkiem drobne dzieciaki.
Tam to Ladis, nie? No. Można wziąć instruktora.
Więc słuchajcie, no Wszystko jest dla ludzi, zależy gdzie tam się chcecie uczyć i tak dalej, ale no tu...
Są przedszkola dla dzieciaków, gdzie można ich oddać na dzień.
W ogóle takie obozowiska chyba, bo stoją flag tak naładowane jest.
No. Tak, tak, fajnie to wygląda, jakby to takie kolonie w ogóle były i to było takie całe miasteczko właściwie poświęcone dzieciom i tam nie było dużo dorosłych, tam instruktor i pod sobą miał parę dzieciaków i kolejny, i kolejny, i kolejny i zabawa na całego tam była, nie?
Tam, gdzie byliśmy na początku, no.
Tyle na dzisiaj. Mario ma piękne kanapeczki, patrz jaką kubkę se ułożył.
Wieżę ułożę.
Ale to nie moje, tylko Huberta, tak samo.
A myślałam, że wszystkie twoje, taka wieżyczka.
Nie, nie, nie. Zrobiłem kolację, bo ty powiedziałeś, że nie jesz, a Hubert je.
Ja nie jem, ja się tylko jeszcze napiję czegoś i idę spać.
No.
No to co? No to na dzisiaj żegnamy się.
Łapeczki,
Miło nam, że zechciało się wam poświęcić trochę czasu i zobaczyć nasze szaleństwa na śniegu. Jeżeli się wam to podobało, no to nie bójcie się, postawcie tą łapkę w górę. Niech mi się lepiej zrobi, <laughs> że mój wysiłek nie idzie na marne. Jak macie ochotę, to oczywiście piszcie, podpowiadajcie, komentujcie. Bardzo nam miło czytać wasze komentarze. Niektóre są całkiem śmieszne, <laughs> więc tym bardziej <laughs> fajnie się to czyta. No i co? No i dajcie tego subika. Jeżeli, słuchajcie, podoba się wam ten kamper, tak no w międzyczasie, jak my tutaj żyjemy, opowiadamy, coś się tutaj dzieje, no to go pewnie sobie tam obserwujecie, jak on wygląda. Jest naprawdę wizualnie bardzo fajny, przystosowany, wygodny. Jeżeli byście chcieli spędzić czas tak samo jak my, no to wypożyczalnia Share Camp wam go udostępni i będziecie sobie mogli śmignąć, czy to właśnie w zimne, czy ciepłe rejony świata, ale zawsze wygodnie.
Dokładnie. A na hasło Jacaki zawsze jakiś upuścik.
No tak.
No tak. Tak jest uzgodnione.
No tak.
No to co?
<laughs>
Do juterka.
Słuchajcie, widać chyba, że jesteśmy już trochę zmęczeni. Nie.
No, godzinę mamy tu zaraz miga co chwilę.
No.
22 coś jest, o.
O rany świata, to ja już powinnam spać, żeby jutro wstać.
A jutro się musimy na pierwszego busa załapać, bo dzisiaj rano, wczoraj się tatę pytam, budzik masz? Mam, mam. Wstajemy, <laughs> budzimy się rano, ja tak patrzę do telefon i pierwszy bus jest 8:10 i ja patrzę na telefon, jest 7:50.
Ale nie używam, <laughs> dlatego ci nie powiedział.
Się go pytam, ty, budzik ci dzwonił? No dzwonił, ale wyłączyłem. <laughs>
No, ale ja ci powiem teraz tak, nie wyganiaj wcześniej, bo później do 16 to jest strasznie daleko.
Już nogi mi padną.
No, powiedzmy.
No to tak to mamy zabawnie, słuchajcie, po prostu tak to mamy zabawnie, musimy skompletować na następny wyjazd koniecznie musimy zabrać większą ekipę, bo ten chłopak to nas tu po prostu zamęczy na amen.
Hubert mówi, że z emerytami jeździ.
No, a my też lubimy takie narciarstwo rekreacyjne, nie wyczynowe.
Barowe, barowe. Barowe.
Mario barowe uprawia, tam nawet widziałam jakąś fotę ładną wrzucił z piwkiem, bo sobie kupił piwko, ale mi tego aperola nie kupił.
Ale to piwko właśnie pan mi polecił, że to takie ich tu, tutejsze. A ktoś w komentarzach napisał, dziękuję też, że akurat pracuje w tym mieście, gdzie to piwo jest warzone.
Tak?
Mhm.
No i to dobre było?
Bardzo dobre.
A no widzisz. A no widzisz.
Takie białe, białe, białe.
Kraftowe?
No widzisz.
Kraftowe, no.
<laughs> To nie kupiłeś butelki dla żony do kampera?
O!
A
Ja też lubię piwo.
widzisz? Nawet dwie mogłeś kupić.
Jutro cię mogę zaprosić.
Dobra.
Dobra, czyli jutro jeździmy na piwo. <laughs> Chwała Bogu.
Może mi potowarzyszysz.
Chwała Bogu, nogi mi odpoczną.
Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym dniu. My żeśmy, jak żeśmy wczoraj zaplanowali, tak żeśmy dzisiaj wstali. Przed godziną 6 był nastawiony zegarek, ale po czym Hubert popatrzył na świat, przez tu właśnie okno stwierdził, że jest ciemno i co?
No nikomu się nie chciało wstawać jeszcze.
I zarządził jeszcze godzinny sen, więc wybieramy się na tego skibusa, słuchajcie, dzisiaj o godzinie 9:10, więc jeszcze mamy parę minut. Ja tu robię po jakiejś kanapeczce na stok, Asia się maluje, a zobaczcie, pogoda już się robi tam w górach, u góry już widać przebłyski słońca, więc słuchajcie, spieszymy się, żeby dzisiaj pojeździć, a ja jeszcze wcześniej muszę wymienić te buty w wypożyczalni. Hubert mi tutaj w tym pomoże i mam nadzieję, że dzisiejszy dzień będzie troszeczkę lepszy niż wczoraj, dla mnie przynajmniej. A jeszcze z takich ważnych rzeczy, które żeśmy zauważyli wczoraj, że w tych górnych partiach gór tam jest dość mocny wiatr i słuchajcie, jak jeździmy na nartach, to wysusza bardzo mocno usta, więc warto sobie pokupować te pomadki takie do nawilżania ust. Asia je ma, więc dzisiaj je bierze, więc mam nadzieję, że też nam to pomoże. Jesteśmy po 4 nocach, jak grzejemy w kamperze i do końca nie wiemy, ile gazu zeszło w tym naszych butlach. Mamy dwie butle, oczywiście jedenastki. I słuchajcie, zaczynamy gdzieś się już rozglądać za gazem. Jak wiecie, w Austrii jest ciężko i mamy taką aplikację MyLPG, tak? MyLPG, z której korzystamy, jak jesteśmy na wyjazdach takich zagranicznych i pokazuje nam najbliższą stację, gdzie możemy dotankować gaz 34 km stąd, więc prawdopodobnie będziemy się musieli wieczorem wybrać, tak żeby uzupełnić zapas gazu, żebyśmy mieli ciepło w kamperze. Więc też o tym pamiętajcie, że jak wybieracie się na przykład tu przyczepą czy kamperem, to też nie wiem, jak macie, nie macie gazbanku, tylko zwykłe butle, no to warto w garażu mieć jedną butlę gdzieś tam zapasową, bo myślę, że gdzieś ze 3 butle na tydzień czasu powinny styknąć, nie? Także taka informacja dla tych, którzy którzy gdzieś się wybierają w te tereny.
A jakbyście wymieniali po prostu butle, a nie musieli, nie mieli gazbanków tak jak my, no to możecie sobie na kempingu butle gazowe kupić, także nie będziecie musieli jeździć nigdzie, nie?
Znaczy nie kupić, tylko wymienić.
No, wymienić. Albo kupić, no nie wiadomo jakie tu butle są, może się nie da naszych wymienić, nie? <clears throat> Tylko trzeba kupić.
No można.
Taką jak my mamy, chyba widziałam, że niósł wczoraj facet do wymiany.
No to w zależności jakie macie butle, jakie oni tu mają, nie?
My żeśmy odwiedzili wypożyczalkę z powrotem, wymieniliśmy dla mnie buty, Asia wymieniła sobie narty. Ma jakieś super speedy teraz.
Chyba na XD.
Tak. Ma jakieś super speedy teraz. I czekamy w kolejce na pierwszą gondolę. I mamy tak, mamy z prawej strony mamy możliwość jechania na FIS, czyli tam, gdzie żeśmy wczoraj jeździli. A tu mamy gdzie, Hubert?
No na górę.
No dobra, ale pamiętasz ten szczyt?
Nie.
Co chcesz wyjechać?
Ale to na Masner.
O.
Taki prawie 3000.
No to super.
Tylko trzeba się odnaleźć, jak tam dojechać.
Pytanie, czy damy radę. No zobacz.
Jakbyście widzieli, szkoda, że nie nagraliśmy, jak się pani siłowała z ustawieniem nart taty, bo ona taka mała, drobna, może z 1,50 m i próbowała to zapięcie naciskać łokciami, wieszała się na tych nartach normalnie.
Nie, ale bardzo mili są, nie?
Mili, no.
Kolejka dzisiaj była tak na pierwszy wyjazd między 5 a 8 minut, więc
Nie na pierwsze, tylko na drugą turę wyjazdu.
na drugą turę wyjazdu, tak. Między 5 a 8 minut, także dość szybko to idzie i już będziemy siadać. Wyjechaliśmy kolejką Lasitbahn. Jesteśmy na wysokości 2351 metrów. Posilam się troszeczkę, bo tam akurat jest napisane. A chcemy się dostać na najwyższy szczyt, na Masner. I Hubert w tym momencie opracował traskę, więc musimy pojechać 131, Hubert, tak? Przesiąść się na krzesełko.
Czekaj, bo jeszcze się upewniam, czy na pewno tak jest.
Jeszcze się upewnia, przesiąść się na krzesełko i chcemy właśnie się dostać tam na samą górę. Powiem wam, że jest bardzo ciepło. Już Asia zaczyna narzekać, że jest za ciepło ubrana.
Właśnie się zastanawiam, jak to jest, że kurczę, u nas w Zakopanem jest zawsze tak zimno, jak człowiek jedzie na nartach, że kostnieje. A tu ja po prostu się źle poubierałam. No, ubieram tylko koszulkę termiczną, bluzę i kurtkę. I po prostu
No ale to my z Hubertem jesteśmy tylko w koszulkach termicznych. Bez bluzy, nie? A zobaczcie, jakie widoki za nami. Piękne słońce. No w ogóle...
Możemy jechać niebieskim 131
No.
i zobaczcie, tutaj, nie wiem, czy to będzie widać, czy nie.
No będzie widać, no 131.
No i później wyjeżdżamy tym krzesełkiem na samą górę. O kurde, to nie to krzesełko, poczekaj, czy nie tym musimy? Musimy tym.
To coś jest, czekaj, bo coś mi...
No widzicie, nie jest to jednak takie łatwe. Niby aplikacje, niby wszystko, a jednak tych stoków tu jest, znaczy Boże, tych wyciągów tu jest tak dużo, że jeżeli chcemy coś zaplanować, jakąś trasę, to naprawdę trzeba na wykresie apki, wiecie, znaczy no, na widoku apki poddalać te trasy, bo to jednak gęsto tego jest. Ale mam nadzieję, że się tam dostaniemy. No i co, i zaczynamy tą jazdę, bo kurczę, minęło pewnie już z pół godziny.
Zjechaliśmy na dół i mamy tutaj kolejkę teraz.
Na masę.
Ma Masner w nazwie, więc mam nadzieję, że na Masner wyjedzie. Albo w drogę do Masneru, nie?
No, no.
Masner Express, widzicie? I coś tam. Masner. Także udajemy się do tej kolejki i jedziemy w górę.
Wyjechaliśmy wyciągiem na górę i Hubert, odwróć kamerkę i zjechaliśmy, bardzo fajny tutaj stoczek jest.
No. Trasa 138.
Troszkę 138 dokładnie. I teraz zastanawiamy się, czy Felsenbahn do góry. Tu mamy 2748. Czy sobie powtórzymy jeszcze raz tą traskę, bo taka fajna, ciekawa była. I zjedziemy sobie jeszcze raz.
Nie no, chyba lecimy tu i na Masner od razu.
Na master lecimy, tak?
No.
No to dawajcie.
Jak było? Fajna trasa?
To jest fajna trasa, nie?
Fajna, fajna, tylko tam jak się dojedzie, jedziesz, jedziesz, jedziesz i nagle nie widzisz już, co jest dalej do przodu, ale później spoko.
No. Dobra, to idziemy tu do kolejki i wyjeżdżamy do góry.
Dobra, czyli tu narty musimy ściągnąć, bo to jest gondolka.
Tak, gondola tu jest.
Mam nadzieję, że takie instruktaże, które pokazujemy, wam się podobają, bo mało tego jest w internecie, a już tak naprawdę z tych naszych pierwszych tu poruszej się, możecie się zorientować, co można, gdzie można i tak dalej. O, pani akurat nie na takiej jednej narcie. Więc słuchajcie, dajcie znać w komentarzach, czy podobają wam się tego typu vlogi, czy to jest przydatne, dokładnie.
Przydatne to jest dla was w ogóle.
Asia, coś byś dodał jeszcze?
No nie.
No nam to półtora dnia zajęło, żeby się tu ogarnąć, jak pierwszy raz jesteśmy, nie?
No ale słuchajcie, ale jest to normalne, że jak się przyjdzie w nowe miejsce, no to chociażbyśmy chcieli wykorzystać ten czas na maksa, żeby pojeździć te 6-7 godzin, bo tu się dłużej nie da, no to słuchajcie, zawsze was to przytrzyma, to jakaś kolejka, to podejść do mapy, to zobaczyć, nie wiem, zaplanować te zjazdy, także uważam, że materiały będą przydatne dla każdego.
Wyjechaliśmy właśnie tą kolejką. Bahn. 2748 metrów to jest nasza wysokość obecna.
Na szczycie świata.
No, prawie. I stąd te góry, jak się popatrzy, to wyglądają na małe w okolicy. A jeszcze nie jesteśmy na najwyższej tutaj, bo Masner jest gdzieś tam w tamtym kierunku. Dopiero stąd musimy zjechać tutaj trasą 148 i później jakoś spróbować znaleźć tamten wyciąg. A tutaj jest właśnie, o, tutaj zobaczcie, są opisane te góry wszystkie. Taka tabliczka.
Ależ pięknie.
No tu są, patrz, tu jest 2300 niecałe, to jest ta na wprost.
Tak.
A tam jest jakaś 3530 tam gdzieś w oddali.
Robię fotę.
Ładnie, nie?
Pięknie, pięknie.
I tam zobaczcie, wyciąg jakiś. Tutaj, gdzie palcem pokazuję, nieładnie, ale jest tam jakiś wyciąg. I my tam chyba jedziemy. To nie będzie ten? Tak, to jest Masner. Czyli my tam za chwilę się dostaniemy. Jesteśmy tutaj na środku właśnie tej górki, stoku, z której zjeżdżamy. Kierujemy się w tamtą stronę do tego wyciągu i tu mamy Masner. A zobaczcie, jakie to jest widok, jakie to są widoki. Takie ośnieżone te góry. Nie było nigdzie bardziej ośnieżonych niż tutaj.
Nie no, przesuper tu jest.
Dobra.
Także przypomnę wam, że dzisiaj jesteśmy na Serfaus znowu.
Tak, na Serfaus. Wczoraj byliśmy na Fiss, dzisiaj Serfaus.
Przyjechaliśmy, słuchajcie, pół trasy było niebieskiej, pół trasy było czerwonej, ale fantastyczna. Tutaj takie jakieś śmieszne bramki są, słuchajcie, stoją na środku i nie wiadomo, gdzie prowadzą. No i stoimy teraz w kolejce i będziemy wyjeżdżać na szczyt szczytu.
Jak się nie mylę i nic nie przeoczyłem, to Masner jest najwyższym szczytem, z którego można tutaj zjechać. Także będziemy mieli małe wyzwanie.
Hubert, a ta restauracja za tobą, ta restauracja, to jest restauracja, w której można zamówić obiad taki późny o zachodzie słońca.
Tak?
Właśnie na zachód.
Wyjechaliśmy właśnie na Masner i wchodzimy teraz na punkt widokowy. A zobaczcie, do tego momentu są barierki, a od tego momentu się idzie tak.
Ja pierdzielę, to ja chyba nie idę.
Taki spadek, tyle że przechylone w tą stronę jest ścieżka, więc jakbyście się chcieli wywrócić, to się wywrócicie tam, a nie w przepaść. A tutaj można sobie zdjęcie z orłem jakimś zrobić. No zobaczcie, widoki tu są. Ohoho.
Nie zatrzymuj się, bo stracę równowagę.
<laughs> Idziemy. Jesteśmy na tym punkcie i tak to wszystko dookoła wygląda, taka panorama gór z każdej strony.
Szaleństwo.
Fajne jest to, że jak jesteście na jakimkolwiek punkcie widokowym, to są napisane góry, ich wysokości są dokładnie w tym miejscu, że jak popatrzycie, to widzicie tą górę. A zobaczcie, tutaj jest taki kawałek metalu wystaje. Można sobie położyć telefon i zrobić zdjęcie na samowyzwalniaczu właśnie z tym orłem, czy ptakiem jakimś, nie wiem, czy to orzeł jest.
Właśnie sobie zrobiliśmy, a to jest orzeł chyba i tutaj jest też Rozpiska właśnie, jakie ptaki tutaj, słuchajcie, na tej wysokości żyją. A najśmieszniejsze jest to, że jak jedziemy tą kolejką tutaj, to widać ślady, tak jakby jakieś zwierzęta skakały, nie wiem, kozice czy coś, nie umiem rozpoznawać tropów, ale tak to wygląda.
No, takie wydeptane.
I parę takich małych lawin, słuchajcie, śnieżnych zeszło i zatrzymało się na tych barierach takich zatrzymujących właśnie.
Lawinochłonnych.
No pokaż, co tu za ptaki są, zobacz.
No to chyba to.
No.
Na dole nie ma słońca, na przykład na kempingu u nas, a tylko się wyjedzie na pierwszą górkę i jest full słońca. I 3 dni pod rząd, nie wiem, czy tak jest tu zawsze, czy mamy po prostu mega fuksa, że jest pełne słońce, pogoda luks, nie?
Ale to jest tak, jak lecisz samolotem, wylatujesz z beznadziejnej pogody, wylecisz trochę wyżej ponad chmury i jest piękna pogoda, więc popatrz.
No tego, że chmur stąd nie widać, nie?
Przycupnęliśmy sobie tutaj w restauracji La Sida, słuchajcie.
Zasida.
Jak?
Zasida.
Lasida.
To z, zasida.
Zasi.
Lasida.
A nie, lasida.
Lasida.
Doszliśmy do porozumienia co do nazwy.
Lasida.
<laughs> Zamówiliśmy sobie, słuchajcie, dwa piwka, jeden sok i dwie pizzunie. Na pizzę będziemy musieli niestety czekać 40 minut. No ale co zrobisz? Troszkę odpoczniemy i idziemy śmigać dalej. Nie wiem, ile zapłaciliśmy za to wszystko.
41 euro widzę. Czyli piwko mamy tak, po 5,30, to limonkowe 4,60, pizza hawajska 13,40 i 12,70 prosciutto.
A butelka Prosecco kosztuje 86 euro.
No.
Podaruję sobie. Mamy jedzonko, smacznego chłopaki, dwie pizze, czekaliśmy 46 minut.
Dzięki, dzięki.
Tak powiedział Hubert.
Dobrze, dobrze przyszło.
Ale chwała Bogu, że jest. Już mi się faktycznie trochę nudziło, aż zdążyłam pół piwa na siebie wylać, także mam mokre spodnie.
No mokra.
Ty, ale nie ma ten? Nie ma sztućcy, Hubert?
Patrz jak wcina.
No.
To tak ciężko będzie jeść.
No chyba idę po niebo.
Dasz radę łapką.
Weź no, przynieś.
Dobra. Ja to wcinamy. Dzisiejszy dzień zjazdów dobiegł końca, słuchajcie, siedzimy sobie tutaj w takiej poczekalni, taką antresolkę żeśmy znaleźli, bo tam mamy nasz przystanek, ale słuchajcie, na 16:05 biegliśmy z wywieszonym jęzorem, bo baliśmy się, żeby nam nie odjechał tak jak wczoraj.
Po taką antresolkę. Park Plac.
Okazuje się, że jedzie 16 chyba 30, więc musimy trochę posiedzieć, a wieje. A my z Hubim, Hubi, ostatni zjazd, to powiedz, jak żeśmy jechali, żeby zdążyć na tą 16:05, ktoś nas wkręcił.
No.
<laughs>
Bez przerw całą górę na samisieńki dół. Tylko. Mama mówi, że ledwo zjechała, bo na raz tylko, nie?
No.
Tam jedna mała przerwa była.
Ale to naprawdę jest długa traska, nie? No. Jak dojechałam, słuchajcie, na dół, to miałam serdecznie dość, wychodzimy, Mario siedzi z butami, z wszystkim już niby gotowy, my już chcemy biec na U-Bahn, bo mamy 2 minutki, a Mario się pyta, czy zdążymy, <laughs> ale zdążyliśmy. No nie trzeba było się spieszyć, teraz musimy sobie tu posiedzieć.
Otóż.
No gdzieś jeszcze 18 minut siedzenia.
No, a dzisiaj się jeździło tak fantastycznie, warunki były no po prostu bardziej niż rewelacyjne, no zakochać się można.
No, dzisiaj chyba najlepszy dzień był, nie?
No ta trasa na ten Masner zarąbista.
No i
No.
no, także jak będziecie, to koniecznie musicie sobie tam pojechać. A chciałam wam powiedzieć, że no tak właśnie teraz już czuję, że tak nogi mam już takie rozjeżdżone, już takie o, teraz to bym poszusowała i szkoda, że jednak nie da się tak dłużej trochę, nie?
No to nie Polska, no to nie ma oświetlenia. Już gdyby musieli w oświetlenie, to...
No. Znaczy jeszcze zastanawialiśmy się z Hubertem, czy jeszcze raz, bo mieliśmy na tyle czasu, żebyśmy do gondoli jeszcze dobiegli, tylko że już na tego busa byśmy nie zdążyli, nie? No.
No jak widać nie musieliśmy się śpieszyć, bo tata zamiast zobaczyć do Prutz odjazd, raczej z Serfaus odjazdy, to popatrzył na odjazdy z Wellbachnu.
Dobra.
No i taka mała zgacha, no ale to nic.
Czyli rozumiecie, znowu Mario.
Ale teraz to nie przepisane, tylko po prostu.
<laughs>
No.
Teraz to jest fakt.
Aha, czyli częściej mam przypisane, tak? To chociaż tyle.
Teraz to był fakt.
Dobra. Teraz źle zobaczyłem, to jest fakt, a częściej mam przypisane. No, okej. To chociaż wybrnęliście dobrze z tego. Dobra.
No dzisiaj po nas autobus przyjechał, nie porzucili nas.
Tak, mamy czym wracać do domu, jak się cieszymy.
Ale mam fryz. Nieźle.
Jesteśmy już w kamperze, w Ponartach. Asia z Hubertem byli w sklepie, zrobili jakieś tam zakupy, bo brakło sera żółtego, brakło tam owoców trochę, pokupowali. Hubert kupił też w Sparze taką puszkę konserwowych owoców i ja, słuchajcie, robię galaretkę. Także naszą nas na galaretkę, wodę już zagotowałem i za chwilę szukam tu gdzieś galaretek i będę, że tak powiem, zalewał. No, znalazłem dwie takie galaretki akuratnie. Tutaj w koszyczku tych przypraw i tych różnych zupek chińskich, nie z chińskich, tylko ten gorących kubków i różnych takich knorów i nie knorów. Więc galaretka truskawkowa z owocami. Galaretki są już gotowe.
Wyszły tak akurat takie trzy w takich dość sporawych salaterkach, ale w lodówce nie mamy miejsca, bo lodówkę mamy dość mocno założoną tutaj różnymi rzeczami, więc wymyśliłem, że jest zimno na zewnątrz, więc Hubert otwiera szyberdach i postawi na dach, <laughs> żeby galaretki wystygły i żeby się dobrze zastygły.
Nie na ten, tylko na ten drugi.
Czemu na ten drugi?
No bo tu to nie będziesz widział.
No dobra, czyli tam w sypialni, bo jest lepszy dostęp. Ja będę podawał, on będzie na dach dawał. No kurde, takich jajek jeszcze nie było, takich jaj jeszcze nie było, żeby galaretki, słuchajcie, zastygały się na dachu kampera. Będzie tytuł odcinka fajny.
No mamy przed 10:00, ja właśnie zdjąłem galaretki z dachu, jak widzicie, zrobione. Wszystkie trzy. No a my idziemy dzisiaj spać już.